Cześć kochani, dzisiaj taki niestandardowy odcinek. Musiałam Wam pokazać mojego najbardziej wytrwałego klienta. Arku, ja sprawdziłam, kiedy my pierwszy raz nawiązaliśmy kontakt. To był 31 styczeń 2021. <laughs>
No sam jestem w szoku po prostu.
Ale naprawdę to było dawno temu i tak naprawdę no to przechodziliśmy przez różne maszyny. Pamiętam, że Twoje pierwsze pytanie było o 600, tą starą jeszcze 600.
Tak jest. Później 520.
Potem 520, bo stwierdziłeś, że jak nie ma tych 600, to może jednak 520.
Dokładnie.
No i tak naprawdę dopiero w ostatnich miesiącach pojawiła się opcja 850, prawda?
Najbardziej się mi spodobał ten quad, dokładnie.
No właśnie, ale to też taki miał być, taki.
Dokładnie taki. Nawet ten sam kolor. <laughs>
<laughs> Dobra, jak miał być taki, to dobrze. Ale powiedz, przyjechałeś do nas z bardzo, bardzo, bardzo daleka.
Tak, z gór.
Z gór.
417 km dokładnie. 4,5 godzinki.
Super! Takich klientów kochamy, którzy jadą do nas przez pół Polski. A powiedz, dlaczego do nas przyjechałeś?
Bo jesteście najlepsi.
O! <laughs> Żeby nie było, to nie było ustawione. No to super, cieszymy się bardzo. Powiedz, u Ciebie też jakby ten efekt decyzji o quadzie wynikał z różnych sytuacji życiowych. Urodziło Ci się dzieciątko w międzyczasie, tak, widziałam, prześliczna.
Tak jest, córeczka.
Ostatnio na Facebooku pojawiło się parę zdjęć. Mam nadzieję, że też będziesz nam podsyłał zdjęcia potem, jak użytkujesz tego quada i że będziemy w kontakcie.
Wyślę, na pewno zdjęcie rodzinne.
No pewnie, że tak. Mała jeszcze trochę za mała, żeby jeździć chyba, jeszcze troszkę, ale...
No, dokładnie. Zawsze tam. Będzie dobrze.
Słuchaj, bardzo się cieszymy, że wybrałeś nas i że wybrałeś takiego quada. My lubimy bardzo wytrwałych klientów, także dla Ciebie, za tą wytrwałość, mój drogi, zestaw upominków CF Moto.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I oczywiście tutaj za chwilę kluczyki, wszystkie formalności, nie będziemy tego pokazywać. Natomiast przypominamy, jesteśmy też dealerem CF Moto, także jeśli ktokolwiek chciałby zakupić maszynę od najlepszych, <laughs> to polecamy się.
Dokładnie.
Także jeszcze raz Ci bardzo dziękuję i gratuluję wyboru quada.
Dziękuję również.
Na pewno będziesz zadowolony.
Dziękuję. Oczywiście.
<laughs> A z Wami widzę się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!
Na razie.
<laughs>